Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim dniu grudnia. Ostatni dzień grudnia, a Wy teraz obejrzycie film rok 2024 na wesoło. Niepublikowane materiały, niektóre niepublikowane materiały w filmach, niektóre publikowane, które jeżeli ktoś oglądał całe filmy, to widział. Taki zlepek spotkań z przyjaciółmi, ze znajomymi, ze zlotów. Zapraszam Was bardzo serdecznie na seans i już teraz życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Oby był lepszy niż ten. W zdrowiu, w pomyślności dla Was i dla Waszych rodzin. Niech Wam się darzy, niech Wam się spełnia. Trzymajcie się i dziękuję Wam, że jesteście, że mnie wspieracie. I do zobaczenia. Z góry przepraszam za kilka przekleństw, które się tam pojawią. I pojawiały się też w filmach, ale to tak do podkreślenia dramaturgii sytuacji. Tyle. Bawcie się dobrze, miłego oglądania. Pozdrawiam wszystkich znajomych i przyjaciół i wasze rodziny. Cześć. A gdzie jadę i z kim się zobaczę i co to będzie za zlot, dowiecie się już jutro z samego rana. Grzechu, ciebie było miło zobaczyć.
Ty, ja założę swój kanał i będę zdradzał wasze wszystkie takie. Oglądajcie mnie następnym razem, ja będę.
Grzegorza nie będzie w tym filmie, ja go wytnę. <laughs> Dobra, ja lecę. Pada śnieg, pada śnieg, białe gówno tu. Zapalimy i spadamy. <laughs> Mamy, jak to powiedziałaś, wiadro złomu?
I do domu.
Tak jest. No, to tyle w temacie. Panie, gdzieś pan tego bolida dorwał. Ale chyba o panie, pan nie masz zimówek. Będzie mandat.
Zadzwonię.
Dzwoń po pomoc, emergency. Memory 5 i wszystko jasne.
Siara?
4 osiemnastki, 3 osiemnastki w moim samochodzie.
Będę, będę, będę.
Rzadko kiedy <laughs> macie okazję zobaczyć takie ujęcie Łukiego na wykopkach. Trochę na oko, trochę zakopane, ale już wyczyszczone. Oczywiście zabieram. Łuki w kakasku, może w lesie chodzić, gałąź na łeb nie spadnie. <laughs> Lecę do brygady, bo nawet nie wiem, gdzie oni są. <laughs> Do zobaczyska.
Bulado.
Julia, Bartek.
Różne są.
Julia wykopała swoją pierwszą warmińską fibulę.
Piękne.
To tak jakby taka odlana z ołowiu dżownica.
Nastała cisza. Weź.
<laughs> Zalana popiołem <laughs> chyba z Wezuwiusza. <laughs> Nie wiem, czy na Warmii były...
Weź.
Nie wiem, czy... Masz. <laughs> Nie wiem, czy na Warmii były wulkany kiedyś, ale gratulacje.
Były.
Gratuluję.
Dziękuję.
Proszę.
Dzień dobry, Damianie, mam prośbę.
Będziemy się nagrywać znowu.
Nie, ja bym bardzo chciał, żebyś dotknął mojego pimpka.
No. Pimp. A, dobra.
Gdzie? Ale czemu spojrzałeś mi na krocze? Proszę mi wymienić baterię. Jak się rzucił na tego pimpusia, on jest spragniony miłości.
Ale ja wiedziałem, co się święci.
<laughs> Wiedziałeś, dlatego spojrzałeś tam, gdzie spojrzałeś i wszystko jest nagrane.
<laughs>
Na pewno dobrze tam wcelowałeś?
No, tak myślę. Tak mi się wydaje.
Dokręć mocno, żeby wilgoć tam nie weszła, bo to jest pimpek, który nie może być wilgotny. To jest ta wersja pimpka.
Musisz go nacierać
Nie, on się naciera od rosy.
od rosomaka chyba.
Nie, kurde, tej warmińskiej ryjówki. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Możesz to powtórzyć, co powiedziałeś przed chwilą, że dotknięcie...
Że dotknięcie twojego pimpka to była dla mnie przyjemność. Zobaczcie, to jest ten bohater zamieszania, a to jest jego monetka. Jak ją zidentyfikujemy, oczywiście wam tutaj wkleję, pokażę jakiś opisik. No ale mega strzał, fant dnia na naszej warmińsko-mazurskiej ziemi, graty.
Trzeci wypad, drugie srebro. To trzeba, muszę ten, jeszcze trzecie dokopać, żeby były trzy wypady, trzy srebra.
<laughs> Proszę bardzo, naciesz się nim jeszcze, dopóki go nie zabiorę.
Dzień dobry, Marcinie. No dzień dobry.
Dzień dobry, Łukaszu.
Jedyne słońce, tak jak ci mówiłem. Dzięki, że zamówiłeś, kurwa, to słońce. Kap, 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 kap. Zapraszamy do Przemkowa. Dużo słońca. Adaś! Trochę błota jest, nie? Adaś, trochę błota. Trochę błotka jest, nie? Stój! Trafiłeś coś?
Kurwa, mam skarpetki chyba bez pięty, kurwa, bo mi... No
Ale ty, bo będę musiał pipczyć, ja to nagrywam na YouTube. No i tak właśnie się ubiera detektorysta. Skarpetki bez pięty, bo mu uciekają. Żeby grzecznie powiedzieć.
ale ci powiem, że...
Ja się pytam, czy coś trafiłeś. Nie, to już wiemy, że nie. <laughs>
Ale jestem pełen nadziei.
Ja też, że wyjdzie słońce.
Ale...
<laughs> Słuchajcie, no jest wesoło, ja jestem cały już mokry. Moje kikuty już umierają, a dopiero wykopałem 4 dziury. Ale nie poddajemy się. Tam nawet ktoś w różu biega, może to Mirek. Nie wiem. Jest dobrze. To z całego serducha. Arecki, tobie dziękuję za kolejne mega spotkanie. Wariacie, ty mój kochany. I co?
Rozczuliłem się.
Do następnego. Cześć panie Arku. Jak tam?
Zajebiście.
Ja w jednym dołku trafiłem dwie klamerki.
Co trafiłeś?
Dwie klamerki.
Bo ktoś się powie...
Wyciągnij to.
No ale co?
No wyciągnij. Dwie klamerki są.
Fan wypadł.
Nie no, super.
Elegancki. Rozmiar 39. To jest od tego. Że rozkleiwszy się w glebie.
Nie no, gratulacje.
Podziękował. Ojej.
Tylko żebyś później zapłacił.
Kurwa, samo się odpaliło. Kurwa, jakiś obłęd w kapciach, nie? To się wykasuje. Tutaj w karawanie i ja chciałem zdementować te plotki, które krążą na YouTubie, że Arek ściągnij czapkę.
Nie mogę.
Możesz. Chciałem zdementować te plotki, że ja i Arek jesteśmy braćmi bliźniakami. Ja nie widzę żadnych podobieństw.
Nie no, super podobieństwo. Nie wiem o co chodzi. Jedno jajecznik.
Chyba łysieczni. Także dementujemy, jesteśmy przyjaciółmi. Nie jesteśmy rodziną, nie jesteśmy
Nie. Na całe szczęście.
spowinowaceni na całe szczęście. Fant wypadł dzisiaj, czyli Arecki dzisiaj pozamiatał fajowo,
Z domu przyniosłem.
Monia dużo. Z domu to przyniosłeś hemoroidy i swoją mordę niewyparzoną niestety.
Hemoroidy to masz ty.
Weźcie, bo mrówki mnie gryzą.
Dobra, dziękujemy wam. Arek, gospodarzu, mam dla ciebie prezent. Zamknij oczy, proszę.
Ja się odsunę.
Zamknij oczy. Arkadiuszu, prezent dla ciebie.
Tylko nie mów, że mam się schylić.
Mam dla ciebie kolbę.
I gdzie mam ci wsadzić tą kolbę, co?
Masz sobie ją wsadzić do dzioba.
To ja sobie wsadzę gdzie indziej.
Marzyłem o tym, żeby podarować ci kolbę. No i to będzie na YouTubie. Na wesoło. Lecimy w końcu, bo nie wyjdziemy w to kopać. Były pyszne. Lecimy, widzimy się do pierwszego. Pa.
Pa! To się wytnie.
Tylko się nie wytniemy. Pa.
Czekajcie, zrobię.
Słuchajcie, zadzwonił telefon i teraz macie okazję przekonać się, zanim zaczniemy jeszcze wykopki, w czym detektoryści powinni nosić i zabezpieczać swoje telefony.
No tak, to jest najlepsza opcja.
To jest, mam nadzieję, świeża skarpeta Krzysztofa.
No właśnie nie, bo ona była noszona i to jest... Ja od niego pożyczyłam.
Rewelka.
No nie mam czegoś takiego, że mogę...
Dobra, odpisuj i chowaj tą skarpetę.
Ktoś do mnie dzwoni.
Rewelacja.
No, a ja nie wiem.
Jak nie masz nic? Ewelina, przede wszystkim zacznijmy od tego. Masz nas.
Tak, no to jest najlepsze, co może być.
To już jest nic innego, nie, nic lepszego ci się nie może dzisiaj trafić.
No ale bym nie pogardziła, jakbym znalazła taką monetkę.
No, mega.
To znaczy, przepraszam za ten...
Także jeszcze raz igra.
Dziękuję. A, <laughs> dzięki śliczne. Ewelina, uśmiechnij się. Dostaniesz buziaki na koniec od nas. <laughs>
Ale one to są.
Mówię, tylko trzeba wygrać.
Koronowo, a my pod Koronowem, pod Wilczem, między Koronowem a Wilczem, miejscowość Buszkowo, karawan. No odsuń się, pokaż to padło z Olsztyna.
I jestem tutaj ja.
I zobaczcie, Dazem, Damian.
Spotkanie na trasie.
Poczekajcie chwilę. Za nami dziewczyny. I tak się spotkaliśmy.
Spotkali się na trasie.
I spotkamy
Łukasz stał, machał, mówię.
się, tak, chciałem na ten. Udawałem jagodziankę.
Trochę go nawyzywałem, <laughs> ale to nie istotne.
Od pedałów z Grójca. Słuchajcie, my za chwilę się będziemy jeszcze z nimi widzieć na polu, bo oni dopiero jadą.
Jasne. Rozpakujemy się. Mhm.
My jedziemy do siebie, ale spotkamy się, bo będziemy tam za jakąś godzinkę.
No, myślę, że my się tak rozłożymy niedługo.
Pozdrawiamy z Buszkowa.
Tak.
Ja pedał z Grójca i łysy kondom z Olsztynka.
Aż mi strzeliła bania.
Na razie.
Jedna z tych znajdziek, które wygrają dzisiaj konkursy.
Piotruś wykopał rzymską. Ja nie wiem, czy to nie jest, nie wiem, czy to nie jest celtycka w ogóle, wiesz?
Tak, tak.
Tak mi się tak wydaje.
O, proszę bardzo. To były Rzymianie uderzony.
Tak, i węgiel przerzucali z Dąbrowy, z tego, ze Śląska, nie?
Tak.
Także mam nadzieję, że ta łopata wygra dzisiejszy konkurs.
Tak?
Także ja wiem, jest potencjał,
Jest szansa, Piotr, jest szansa.
Jest potencjał.
jest potencjał.
Ona była złocona.
On już ją polubił.
Ona była złocona, to jest złocona celtycka łopata od wungla.
Rzucaj, rzucaj, no. Tak, tak, łopata, tak. Dokładnie tutaj krzyżak
I tej wersji się trzymajmy, słuchajcie, jest wesoło. Dzięki, że jesteście, że mnie wspieracie. Do zobaczyska, do następnego. Ciao Bella. Kiski, buziaczki, foreverki. Amen.
Dobranoc.
Dobranoc. Być może stąd będą dwa odcinki, być może jeden, Mirku. Super.
Zobaczymy. Miło Cię widzieć na rejonach, także działaj.
Nawet chciałbym móc powiedzieć to samo o tobie. <laughs> Żartuję, żartuję oczywiście, <laughs> do później.
Teraz.
My się widzimy za chwilę.
Do później.
Bajo.
Robię taki drugi kwadrat. Mogę?
Się kurwa z moich ślimaków nie naśmiewaj, bo to jest dobra metoda. Na dokładne przeszukanie pola.
Łuki to jest
Powiem wam tak.
<laughs> jedyny ornitolog, że tak powiem dla jaj, że preferuje kwadratowe ślimaki.
Poczekajcie. Poczekajcie. Mirek nie wie, czym zajmuje się ornitolog, bo on zajmuje się oczywiście drzewami. Żartuję.
Ptaszkami.
Myślę, że chyba nie twoimi. Twoim ptaszkiem zajmuje się urolog. Słuchajcie. Ślimak. Tak, nigdy nie byłem we Francji. Próbowałem ślimaki zjadliwe.
O Jezu, nie.
Ale metoda na ślimaka jest idealną metodą, kiedy widzisz, gdzie zostawiłeś ślady, jak na plaży, na konkretne zrobienie po całości danego terenu.
Tak.
Więc ja idę się dalej ślimaczyć, a wychodzi zacnie.
Dokładnie, nic się nie pominie. Dobra.
O.
Tego.
Nie wiem, kiedy taki film się z taką ilością fantów powtórzy.
Takim gadulstwem.
Dobranoc. Cześć.
Słuchajcie, nie wierzę. Wróciłem z ćwiczeń tak zmęczony, tych porannych, że przyszedłem w lewym bucie, tak zwanym cywilnym, i w prawym, w którym <laughs> ćwiczę. Teraz dopiero to <laughs> zauważyłem i ja pierdolę. Jakiś Armagedon.
No.
Stacja pierwsza. Patryk mówi komplementy Łukaszowi, a komplement mi. Po chuj, żeś, przepraszam, po coś tu przyszedł uju.
No przecież kurwa nagrywać tam.
<laughs> Tak, będziesz na YouTubach. <laughs> Koniec stacji pierwszej.
Jo.
Droga krzyżowa.
No, matko kieruj, matko kieruj.
Powiedz moim widzom, co przez te 45 minut, czy tam godzinkę Łukasz zrobił.
Ładnie naebał.
<laughs> No, Miras narzeka, ale jest dobrze. No, uczy się tego Deusa.
Nie narzekam, no nie narzekam, nie jest źle, no.
To jest nowy wykrywacz, którym Mirek się bawi dzięki Tomaszowi, Tomciowi Kropkowi.
No, pozdrawiamy serdecznie Tomka i bardzo dziękujemy.
Pozdrawiamy Cię, Tomciu. Więc, ale i tak źle nie jest. No, tylko tak zobaczymy, zobaczcie. No co jest źle, on narzeka. Kurde, jest dobrze, no.
Znaczy, no bo wiesz, no ostatni bilans był lepszy, nie?
No ja wiem, jesteś rozpieszczony jak dziadowski bicz po prostu. No. <laughs> Tyle. Lecimy na małą przerwę do auta.
Temu nie można nic powiedzieć. Lecimy robić pauzę.
Zachrząkał, czyli jestem już na pokładzie z dzikiem. <laughs> Tak jak obiecałem, Arek, Arecki i Morales. Jedziemy i nie będziemy ponoć sami.
No podobnież nie.
Bo do tej dwójki zajebistych przystojniaków dołączą jeszcze dwie super laski.
Mhm.
I to były te karykatury tych lasek.
Co to było? Tak. Zajebią nas za to.
Zajebią nas. Czekamy na tego ogiera i lecimy.
Ogiera wykopek.
Bezzębnego ogra. Arek, wiem, że zrobisz mi I kill you, ale kochamy cię. Ja cię kocham.
Nie.
Nie gniewaj się. W powietrzu unosi się zapach miłości. Oprócz tego słychać gruchot jego kości, bo jest stary, ma 50 lat.
O, że zrobiłeś klimat.
Zaczynamy. Zobaczymy, jak długo ten staruszek dzisiaj wytrzyma. Jest już cieplutko, mimo że jest koniec września. Piękna polska złota jesień. Lecimy.
Pauzę.
Zapach miłości dalej się unosi w Nowym Tomyślu. Od rana. My idziemy teraz pić kawę.
Nie wiem, do czego piejesz.
Ja Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście wpadacie i do Mirka, i dużo mówiliśmy dzisiaj o Tomku, Kropku, ponieważ Deusik jest Tomka, Kropka. Pozdrawiamy jeszcze raz i do Kromka, do Kromka.
Zapraszamy do Tomka. Kropka.
Do Tomka, przecinka, kropka, zapraszamy.
Głodny jest.
Jestem głodny.
Głodny jest.
Więc oczywiście do Mirasa zostawiajcie co trzeba, wspierajcie, a my będziemy Wam się odwdzięczać tym, że będziecie nasze morduchny musieli oglądać, czy Wam się podoba, czy nie.
Ja tam taki kanał dorywczy.
Dzięki, że jesteście.
Subskrybujcie, komentujcie i do następnego.
Do zobaczyska. Bajo.
Dzięki i też do zobaczenia.
Nie ma za co.
Wiem, ale wypada podziękować. Tak, tak, ten z kiepem to ten lot, czyli Lopez on Tour. Nasze pole lecimy. I nasze dwa boskie i długie cienie. Mamy nogi jak modelki, Lopez. Zauważyłeś? <laughs> Na razie.
Ma dobrą cewkę i dobry wykrywacz do tego terenu.
No jego urolog twierdzi co innego, ale to już...
Co?
Jego urolog twierdzi co innego. <laughs> Do później.
No, także kupa śmiechu, ale fajnie.
Lopez ucieka. Zobaczcie. Piękny guzik herbowy.
Pierdalasz, skończyłem łykę, a
Ej. Spierdala?
Wpierdalasz mi się.
Aha, no to kurwa wybacz, no.
No i dzięki Łuki za odwiedziny.
Płacisz, to przyjeżdżam po prostu. Każdy, kto mi płaci, to ja jadę, <laughs> żeby mu podskoczyły wyświetlenia. <laughs> Żartuję oczywiście. Na razie. Dzięki, że jesteście, że nas wspieracie.
Trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia. Bajo. Pokopaliby kurwa trochę, nie?
nie.
Nie. Chuja wyszło trochę srebra, kurwa. 4, 2 szerfy. No.
Chuja wyszło.
Chujowe pole przechodzone. 1000 razy. W dupę z takimi kopaniami, kurwa.
Weź temu fajnie, kurwa. Patrzysz na siebie, nie mogę.
I na ciebie też, kurwa.
Na bik.
Szerfo nabijka Łukiego. No widzicie, człowiek się całe życie uczy jak prezydent. Więc bardzo się cieszę, bo takiego szerfa jeszcze nie trafiłem. Już jest. <laughs> No i chyba tyle. Dziękuję Ci, Arku, za ID, że z nabijki zrobiłeś mi szerfa. Gorzej, jak będziesz mi z szerfów robił nabijki. Trzymajcie się jeszcze raz. Wszystkiego dobrego i dzięki, że jesteście. Miłego i do następnego.
Do następnego.
I komary.
I komary.
Cześć.
Cześć.
I co? Widzimy się już przy pierwszym.
Przy pierwszym.
Do zobaczenia. Listopad.
Lecimy.
Piękna Polska. Może nie złota, ale jesień.
Ale jesień. Łysa jesień.
<laughs> Łysa. No, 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 bez łysych. Dobrze, dobrze, spokojnie. Także taka znajda. Myślę, że z ponad 200 gram złomu. Elegancja, Francja, lecimy dalej. Gratulacje. No i masz tubkę jeszcze, nie?
Dziękuję. Tak jest.
Dobra. Już.
Już?
Oczywiście, że tak. Już ci go wrzuciłem. Już jest w plecaczku, wiesz? <laughs> Dobra, lecimy.
Widzisz?
No Arek musi pokupować ciuchy. Słuchajcie, gile powyganialiśmy z nosów.
Jakie?
No, u mnie już są suche gile.
Jeszcze nie.
Słuchajcie, króciutko, naprawdę. Fajnie, połowa października, listopada. I lecimy na kawę.
Słońca nie ma.
Już nie ma słońca. Dzięki przyjacielu, było chociaż fajnie na krótko się zobaczyć i pokopać.
Miała być kawa, a było kopanie.
A ja was teraz zapraszam już do drugiej części tego filmu. Cześć Brzydalu. <laughs> Cześć Brzydalu. Na razie.
Pytam się Mirka, gdzie ma starą moneciarkę, mówi, że stara została w domu. Dobra, jest po 14, mamy półtorej godzinki. Postanowiliśmy
No chyba, że czołówki.
Na czołówkę poryć. Wy tego nie widzicie. Za kamerą jest łączka, gdzie trafiłem majówkę, pół silver grosza bodajże. I ta łączka malutka mnie tutaj ciągnie, więc tu se polatamy.
Bo jest blisko.
To jest bardzo blisko. Jak zmarzniemy albo zacznie znowu padać, to po prostu uciekniemy na kawę. I nie tylko.
Trzecią? To ci serce stanie.
Kardiolog nie zabrania, więc trzeba pić. Tobie też wątrobololog nie zabrania, więc pijesz, <laughs> ale nie kawę. Dobra, lecimy do pierwszego.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Cześć. Jest przy mnie Arek. Myślałem, że wykopałem obrączkę, a on mówi, że jest kawałek ameliniowego.
Tak, jasne.
Ale amelinium takie twarde?
Tak, to jest aluminium, bo tu jest jeszcze zagięte, zgniecione.
Zgniecione. A, mówi, że to jest Menel Ring. I to mówi Menel, nie?
No baba. <laughs> Znam się.
Dziękuję. Dziękuję za ID, przyjacielu. <laughs> Właśnie przed chwilą Piotrek powiedział, że wygląda jak Rudolf Czerwononosy, tylko ja się przebiorę
No taki po detoksie, taki trochę spuchnięty.
za Mikołaja i będziemy razem urzędować.
Dokładnie.
Do następnego.
Nie, nie żegnajcie.
Papa. I pożegnajcie Arka.
Papa.
Hej.
Nie pożegnajcie.
Nie wyłączyłem jeszcze Arek, także nie przeklinaj.
No nie.
Zgadza się.
Aguszka, a ty co? Dziękujemy za tą wyczerpującą odpowiedź.
Nie, mam 1 eurocenta
Tak, ze Słowacji czy Słowenii i 20 groszy z PRL-u. A oprócz tego
i 1 grosz współczesny.
3 monety pobiła mnie. Mówił.
Dzisiaj jestem elfem.
Nie, niestety mówi. Elfem?
Dzisiaj jestem elfem.
Jesteś gnomem.
Smurfem.
Jesteś gnomem. <laughs> Słuchajcie, będzie się działo dzisiaj na wesoło.
Smurfem.
Mikołajów więcej niż ustawa przewiduje.